Spokojnie, spokojnie.
Muszę to jakoś przetrwać.
Aloy, jesteś kobietą honoru.
Olin, twoja rodzina. Widziałam zagrożenie Hilisa. Masz żonę i synka?
Gdybym walczył o ich życie zamiast tego, co robiłem.
To twoja szansa, Olinie. Po to tu jesteśmy.
Zgoda. Jesteś bardzo łaskawa.
Są trzymani gdzieś blisko?
Tak, na farmie, za tymi skałami. Zabiorę cię. To tu, miejsce naprzeciw ostróg. Lepiej nie wiedzieć, kto był właścicielem.
Za późno.
To już koniec. Nie mogę znieść, że jestem tak blisko. A mimo to...
Już prawie po wszystkim. O ilu zabójcach mówimy?
Z tego, co widziałem, kilku. Doskonale wyposażeni. Łucznicy obserwują z grani, ale nie ma miejsca na ich maszyny demony.
Znasz sytuację. Jak tam wejść?
Myślisz, że jakbym był strategiem, to wpadlibyśmy w to bagno?
Racja.
Możemy uderzyć od frontu, jak Oseramowie, lub zaatakować z boku, lub z góry. Może jakoś wejdziesz na dach. Ja nie, jestem trochę za gruby.
Powinnam iść sama?
Na pewno sobie poradzisz. Ale przy zaćmieniu zawsze możesz dostać nóż w plecy. Dlatego ja popilnuję, jeśli chcesz.
Nie. Poczekaj tu. Podejdziesz dopiero, jak ustanie walka.
O, będę gotów.
Nadal szukają.
Mam ich tutaj! I walczymy! Chcesz? Nie chcesz wiedzieć, co ci zrobię, jak cię złapię. Schowajcie się za czymś! Kto wie, gdzie pobiegła?
Tylko w jeden sposób to skończymy. Nauczę cię krwawić. Wciąż tu jest?
Nie mam miejsca. Tu muszą trzymać rodzinę Olina. Zamknięte, ale mam klucz. Muszą tu być. No dalej, dalej.
Było spore zamieszanie. Kim jesteś? Nie znam cię.
Nie bój się. Wydostanę was stąd.
Nie porzuciłam nadziei, ale niewiele brakuje. Czy jest już bezpiecznie?
Zaćmienie już ci nie przeszkodzi.
Więc to koniec. Marzyłam o ucieczce na 1000 sposobów. Ale syn jest dla mnie najważniejszy.
Przeżyłaś, ochroniłaś go. To się liczy. Idź, mąż na ciebie czeka.
Olin?
Zrobiło się cicho!
Olin! Sprowadziłaś go do nas. Dziękuję.
Nie musisz mi dziękować.
Mam wiele na sumieniu. Przyjąłem ofertę diabła, a inni za to zapłacili.
Myślisz, że nie słyszałam? Wiem, co gadają.
Wiesz, że zawsze miałem brud na rękach. A teraz mam tam krew.
Weź syna na ręce, proszę. I wróć z nami do Włości.
Powinieneś słuchać żony, Olin.
Achilles i jego demony. Honor nakazuje mi pomóc, Aloy. Przynajmniej tyle mogę dla ciebie zrobić.
Olin, to już koniec. Nie jesteś mi nic winien. Idź z rodziną. Postaraj się poprawić.
Żegnaj, Aloy. Twoja matka. Obyś znalazła ją przed nimi. Zrobiło się cicho!
Olin! Sprowadziłaś go do nas.
Nie musisz mi dziękować.
Mam wiele na sumieniu.
Myślisz, że nie słyszałam?
Wiesz, że zawsze...
Weź syna na ręce.
Powinieneś słuchać.
Achilles, przynajmniej ty.
Olin.
Żegnaj, Aloy.